Witam Państwa po kilku słonecznych i upalnych dniach. Dziś, tak jak zresztą zapowiadaliśmy, nastąpiła istotna zmiana pogody. Miejsce wyżu zajmuje teraz niż z deszczowymi i burzowymi frontami. Synoptycy ostrzegają, że jeszcze dziś późnym wieczorem lokalnie mogą przejść dość gwałtowne burze, niektóre z gradem i porywistym wiatrem. A w nocy popada miejscami całkiem sporo. Od Leżajska przez Lubaczów, Jarosław po Przemyśl może być to około piętnastu milimetrów wody na metr kwadratowy. W Rzeszowie czy w górach może popadać, ale dużo mniej i tylko raczej w pierwszej połowie nocy. Z kolei od Tarnobrzega przez Mielec po Dębicę w nocy już powinno być spokojnie i tutaj nie przewidujemy żadnych opadów, a temperatura podobnie jak wszędzie od trzynastu do czternastu stopni nad ranem. Piątek przyniesie tylko trochę małych przejaśnień, bo w całym regionie będzie się chmurzyć przez cały dzień i wszędzie spadnie deszcz, w wielu miejscach w towarzystwie burz i silnego wiatru. Napływające za frontem chłodne powietrze nie pozwoli, by temperatura wzrosła wyżej niż dwadzieścia, dwadzieścia jeden czy dwadzieścia trzy stopnie. I niestety wczorajsze prognozy potwierdzają się również i dzisiaj, bo zarówno sobota, jak i niedziela nadal mogą być bardziej deszczowe i burzowe niż słoneczne, z jeszcze niższą temperaturą do najwyżej osiemnastu i dwudziestu stopni w niedzielę. A poprawa pogody, chciałoby się powiedzieć, że już tradycyjnie ma nastąpić, ale na początku przyszłego tygodnia. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia.